Centrum Wolontariatu w Warszawie pomaga zarówno wolontariuszom, kandydatom na wolontariuszy, osobom, którą chce, chcą się podzielić tym, co potrafią, swoim wolnym czasem z innymi osobami, chcą się podzielić tym, co mają, swoją wiedzą, doświadczeniem z organizacjami pozarządowymi. Pomaga im znaleźć takie miejsce, gdzie mogą się, gdzie mogą spełniać swoje marzenia, gdzie mogą się realizować. Natomiast z drugiej strony przychodzą do nas także organizacje pozarządowe, jednostki samorządu terytorialnego, takie instytucje, które potrzebują wsparcia wolontariuszy, a nie wiedzą, jak zacząć, nie wiedzą, gdzie szukać wolontariuszy. I dla takich jednostek prowadzimy szkolenia.
Wolontariusze działają na rzecz organizacji pożytku publicznego, czyli na wszelkiego typu organizacje społeczne, na rzecz organów administracji samorządowych, takich jak akurat my jesteśmy Miejskim Ośrodkiem Pomocy Rodzinie, na rzecz Domu Dziecka, na rzecz różnych stowarzyszeń. Po prostu tam, gdzie potrzebna jest akurat pomoc drugiej osobie.
Moja przygoda z, z wolontariatem rozpoczęła się poprzez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Wtedy Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej otworzyło takie ognisko przedszkolne i pani, która była na wywiadzie, zaproponowała mi pracę w takim ognisku. Uważam, że no, ta praca jest jakby w pewnym stopniu też taki, takim wyrazem wdzięczności, bo ja również korzystam z, z opieki, bo jestem w trudnej sytuacji i uważam, że w życiu nie należy tylko brać, ale coś, można też siebie coś dać.
Od jakiegoś czasu chodzę do Basi, niepełnosprawnej umysłowo. Spotykam się z nią tak raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, jak jestem w stanie. Bardzo się cieszę, że mogę jej pomóc.
Działalność wolontarystyczna skupiona jest u nas w przydziale usług opiekuńczych i działa czterdziestu czterech wolontariuszy. Prowadzą różną działalność na rzecz młodzieży, która ma kłopoty z nauką, na rzecz osób starszych, które są osobami samotnymi. Korzystają u nas z usług specjalistycznych, opiekuńczych lub usług opiekuńczych typu pomoc w sprzątaniu, prowadzeniu gospodarstwa domowego. Prowadzą również działalność na rzecz osób niepełnosprawnych.
Wolontariat w Ośrodku Pomocy Społecznej nie udałby się bez współpracy wielu osób. Dyrekcji, kadry ośrodka, partnerów lokalnych, przedstawicieli władz samorządowych, mieszkańców i samych klientów. Zapraszamy zatem do współpracy. Razem możemy wiele.